Szukasz rozwiązania typu live chat lub chatbot, ale obawiasz się wysokich kosztów utrzymania personelu live chata albo czasochłonnej i kosztownej konfiguracji chatbota? Jeżeli tak, to nasze rozwiązanie jest dla Ciebie. Rozwiązanie Stanusch Dynamic Search nie wymaga konfiguracji ani konsultantów. Wystarczy, że podasz nam adres strony internetowej, dla której ma zostać stworzony bot. Po wypełnieniu formularza i przesłaniu go do nas, Twój bot będzie gotowy w jeden dzień roboczy. Gotowe! Podaj nam adres strony internetowej, na podstawie której mamy stworzyć chatbota i przetestuj go za darmo. Będziesz mógł samodzielnie rozbudować jego bazę wiedzy oraz uzupełnić ją o produkty ze swojego sklepu internetowego.